Prawdziwy poziom mangi należy oceniać po przeczytaniu całego komiksu. To prawda stara jak świat. Ukończenie Tokyo Ghoul taką możliwość mi właśnie stworzyło. Co znajdziemy zatem w kolejnych tomach TG? Czy przedstawiona w nich historia spełniła moje oczekiwania? Co z Kanekim? Aż wreszcie, czy druga połowa Tokyo Ghoul zaniżyła poziom komiksu? O tym wszystkim pomówię w swoim materiale. W razie czego film jest wolny od większych spoilerów. Startujemy. Zacznijmy od scen akcji. Czy manga zanotowała w tym względzie jakiś znaczący progres? Wyraźnej poprawy raczej nie znajdziemy. Walki wydały mi się jednak bardziej zajmujące. Niestety, ale nie o każdym ze starć potrafię to powiedzieć. Potyczka między Kanekim a Ayato wypadła nieźle, ale do pełni szczęścia trochę jej zabrakło. Jakość rysunków oraz szeroko rozumiana przejrzystość mogłyby stać na wyższym poziomie. Bardziej rozczarowała mnie jednak walka z udziałem tajemniczej Sowy oraz inspektorów. Nie jest to poziom Berserka, delikatnie mówiąc. Pomimo wspomnianych zgrzytów i tak doceniam konstrukcję oblężenia siedziby Aogiri. Wielowątkowość oraz mnogość postaci urozmaicają akcję oraz podnoszą napięcie, przez co ciężko się nudzić. Żaden z uczestników batalii nie zostaje również pominięty. Wszyscy otrzymują swoje 5 minut. Każdy ma szansę, aby zabłysnąć. Przy tak dużej liczbie walczących postaci to naprawdę coś. Pomówmy jeszcze o najciekawszych potyczkach. Do tej kategorii zaliczyłbym walkę między Kenem a Sachim, którą oglądamy w tomie 10. Odpowiednia dramaturgia oraz dobre rysunki to jednak nie jedyne atuty fragmentu. Uwagę przykuwa także złowieszczy design Sachiego. Podobają mi się też grube kontury jego postaci. Bardzo lubię taki styl. W tym miejscu mógłbym wspomnieć o jeszcze jednym fragmencie oscylującym wokół potyczek. Z uwagi na jego wartość, także i tę fabularną, pomówię o nim pod koniec filmu. A wierzcie mi, jest tego godzien. Czas na bohaterów. Czy Sui Ishida przedstawił nam jakieś nowe postacie? Tak, i to całkiem sporo. Jedną z nich jest Akira Mado. Córka Kureo pełni funkcję inspektora BSG, zresztą naprawdę dobrego. Pomimo krótkiego stażu, Akira nieraz udowadnia swoją profesjonalność, przydatność oraz walory bystrego umysłu. Poza tym potrafi być naprawdę zabawna, co stanowi przyjemny kontrast dla jej stonowanego sposobu bycia. Warto wspomnieć tutaj o relacji Akiry i Amona.
Moim zdaniem wypada bardzo ciekawie, przynosząc fabule wiele pożytku. I to na kilku płaszczyznach. Dbanie o Akirę ma dla Kotaro szerszy wymiar. Amon czuje, iż w ten sposób może odwdzięczyć się Mado za jego wsparcie oraz cenne rady. Dlatego podchodzi do współpracy z Akirą niezwykle poważnie. Nieoczekiwanie powaga oraz profesjonalizm, na których początkowo bazowała znajomość inspektorów, ustępuje miejsca emocjom, nadającym więzi zupełnie inny charakter. Przyczynia się do tego także Mado, widząca w Amonie kogoś więcej niż tylko kumpla z pracy. Obserwowanie, jak bohaterowie stopniowo się docierają, darzą coraz większym zaufaniem, jest jednym z przyjemniejszych doświadczeń podczas czytania kolejnych tomów mangi. Akira to jednak nie jedyna nowa postać drugoplanowa. Pozostali bohaterowie, jak na przykład Naki, siostry Yasuhisa, czy wspomniany już Sachi, nie należą do przesadnie zajmujących typów i typiar. Przeszłość Kurony oraz Nashiro prezentuje się aczkolwiek wyjątkowo ciekawie. Mimo wszystko to za mało, bym był w pełni usatysfakcjonowany postaciami drugoplanowymi. A propos bohaterów. W mojej ocenie Sui Ishida popełnił pod tym kątem jeszcze jeden błąd. Kompletnie nie znalazł pomysłu na postać Tsukiyamy. Ghoul uczestniczy co prawda w kilku ważnych akcjach. Czyni to jednak z wciąż tych samych, godnych pożałowania pobudek. Shu ani razu nie kwestionuje swojej motywacji, nie oddaje refleksjom, nie przechodzi żadnej przemiany. W gruncie rzeczy jest tym samym irytującym gościem co wcześniej. Przyznaję, że spodziewałem się czegoś innego. Smakosz wciąż może otrzymać swoje 5 minut, zaliczyć poważną metamorfozę. Oczekiwałem, iż jej przebłyski nastąpią jednak już teraz. A co z fabułą? Szczerze mówiąc, mam z nią lekki problem. Po pamiętnych wydarzeniach w siedzibie Aogiri historia zaczęła mnie trochę nużyć. Jakoś nie potrafiłem zaangażować się w poszukiwania doktora Kano i informacji odnośnie pochodzenia Rize. Moim zdaniem na tamtym etapie historii były to kwestie drugorzędne. O wiele bardziej interesował mnie stan psychiczny Kanekiego. To, jak czuje się w roli lidera, czy zapomniał o torturach, czy tęskni za Toką i jak wygląda jego relacja z Hide.
Owe wątki zostały jednak zupełnie pominięte. Zamiast nich zostajemy wrzuceni dosyć gwałtownie w wir akcji. W mojej ocenie było to złe posunięcie. Kilka rozdziałów wcześniej mieliśmy przecież akcji pod dostatkiem. I to pierwszorzędnej. Nic nie stało zatem na przeszkodzie, by historię trochę uspokoić, poświęcić czas Kenowi, jego relacjom z bliskimi. Wówczas fabuła nie byłaby tak jednowymiarowa. W efekcie z większym zainteresowaniem odbierałbym poszukiwania doktora Kano. Zamiast tego wciąż miałem poczucie, że czegoś mi brakuje, że historia mogłaby być zwyczajnie lepsza. Końcowe rozdziały tomu 10 dały jednak nadzieję na poprawę. Ostatnich kilkadziesiąt stron przypomina jazdę kolejką górską. Szokujące wiadomości, niespotykane rozwiązania, dobrze zrealizowane walki oraz zaakcentowanie wewnętrznej przemiany Kanekiego. Finał tomu 10 posiada wszystko, co najlepsze. Dzięki niemu moje zainteresowanie historią wzrosło podwójnie, a nawet potrójnie. Początkowe rozdziały tomu 11 wcale tempa nie zwalniają. Szokujące zdarzenia oraz wysoki poziom scen akcji wciąż są obecne. Dodatkowo poznajemy przeszłość Kurony, Nashiro oraz Juzu, co pozwala nam ich lepiej zrozumieć. A że takie zabiegi podnoszą wartość każdej historii, chyba nie muszę nikogo przekonywać. Przedstawienie przeszłości Yomo oraz zawiązywania więzi między Renjim a Utą tylko potwierdza tę zależność. Życie obydwu bohaterów od zawsze spowijała aura tajemniczości. Kilka zdarzeń pozwoliło ową aurę nieco rozwiać i to w najlepszym możliwym momencie. Co więcej, poznaliśmy wreszcie historię pana Yoshimury. Określenie jego przeszłości mianem tragicznej oraz szokującej to tak jakby nic nie powiedzieć. Informacje o właścicielu Anteiku zadziwiają. Wyjaśniają, czemu twarz mężczyzny spowija serdeczny, ale jednocześnie smutny uśmiech. Na takie nowinki właśnie liczyłem, a moje oczekiwania zostały spełnione. Każda historia musi mieć swój punkt kulminacyjny. Fragment, w którym akcja wchodzi na najwyższe obroty, a my podskakujemy z emocji, czytając kolejne rozdziały. W Tokyo Ghoul takim pamiętnym punktem jest bitwa o Anteiku.
Mamy tam absolutnie wszystko. Świetnie skonstruowane walki, bardzo dobre rysunki oraz zwroty akcji, których zwyczajnie nie mogło zabraknąć. Jeden z takich zwrotów kompletnie zbił mnie z pantałyku. Doceniam również inne zabiegi, jak na przykład ukazanie lęków niektórych inspektorów, co nadaje im ludzkiej twarzy. Pokazuje, że gołębiom daleko do miana zimnych bestii nastawionych na mordowanie guli. Inspektorzy również posiadają wątpliwości, co mangaka wykazał znakomicie. Sui Ishida wpadł jeszcze na jeden świetny pomysł. Poświęcenie uwagi bohaterom, którzy wcześniej stali w cieniu, było strzałem w dziesiątkę. Myślę tutaj o Kai i Komie. Obserwowanie guli siejących postrach wśród oddziałów gołębi oczywiście zaskakuje. Wzbudza też silne emocje, szczególnie gdy zdajemy sobie sprawę z pobudek stojących za ich decyzją. Wówczas jeszcze bardziej kibicujemy Enjiemu oraz Irimi. A jest to oczywiście utrudnione. Starcia są bowiem niezwykle krwawe. Nie brakuje ofiar i to po obydwu stronach. Z kilkoma bohaterami przychodzi nam się zatem pożegnać, co oczywiście nie jest przyjemne. Biorąc pod uwagę intensywność starcia, nie mogło być jednak inaczej. Bitwa o Anteiku to fragment wyjątkowy. Pod względem akcji nie ma sobie absolutnie równych. Zastanawiam się jednak, czy w ogóle powinno do walk dojść. Pan Yoshimura próbował zaszczepić w swoich pracownikach ideę pokojowego myślenia, szanowania ludzi, unikania inspektorów oraz zatargów z innymi gulami. Dlatego nie rozumiem, dlaczego drużyna Anteiku nie salwowała się ucieczką. Dlaczego podjęła walkę, zamiast próbować już wcześniej opuścić miasto i żyć spokojnie gdzieś indziej? Powinien istnieć przecież plan działania kryzysowego na wypadek podobnych zdarzeń. O ile bardzo doceniam konstrukcję batalii, to nieco wątpię w jej sens. Czy druga część Tokyo Ghoul wypadła lepiej niż część pierwsza? Ciężko mi to stwierdzić. Mam wrażenie, że 7 pierwszych tomów reprezentowało nieco równiejszy poziom. W drugiej połowie TG jest już jednak nieco inaczej. Owszem, mamy tu momenty kapitalne. Końcowe zdarzenia w siedzibie Aogiri, finałowe rozdziały tomu 10, relacja Akiry i Amona, czy wreszcie bitwa o Anteiku. Według mnie komiks nie ustrzegł się jednak paru błędów. Zbyt szybkiego wrzucenia nas w wir akcji po starciach w 11 dzielnicy, braku pomysłu na postać Tsukiyamy, nowi bohaterowie też mogliby być ciekawsi. To jednak inne niedociągnięcie razi mnie najmocniej.
Mam na myśli niewystarczające poświęcenie uwagi Kanekiemu. W gruncie rzeczy Ken zdołał zabłysnąć tylko dwa razy. Pod koniec tomu 10, a także podczas bitwy o Anteiku. Obydwa momenty są pamiętne, posiadają wyraźny wpływ na konstrukcję chłopaka. W mojej ocenie jest ich jednak zdecydowanie za mało. Szczerze mówiąc, wciąż doskwiera mi uczucie niedosytu, gdy tylko pomyślę o niewykorzystanym potencjale postaci Kena. Mam nadzieję, że chłopak otrzyma znacznie więcej uwagi w Tokyo Ghoul Re, który na pewno zechce przeczytać. Pomimo paru niedociągnięć, TG dostarczyło mi pokaźnej ilości pozytywnych doświadczeń. Nie mam złudzeń, że to jedna z najlepszych i najbardziej wciągających mang, jakie miałem przyjemność czytać. Coraz poważniej rozważam też przefarbowanie włosów na biały kolor. To znak, że Tokyo Ghoul chyba mi się podobało.